Karne wybierał.
No witam Was serdecznie. Słuchajcie, jak to gadżeciarz Ryszard musi mieć sporo gadżetów. No i nie może tego zabraknąć w nowym Hermanowozie. A żeby było ładnie i pięknie, no to pierwszy gadżet będzie lądował tutaj. Będzie to nasza cała stacja multimedialna.
Też są tutaj mile polecane, więc mamy dwie strony z lewej strony.
Tutaj mamy radyjko, normalnie funkcjonuje, wszystkie sterowania z kierownicy zostają, zostaje przy oryginalnym radiu tym razem.
Można robić zabawy w postaci na przykład ręce wsunie ręce i trzyma.
Włączam sobie na przykład Spotify'a i sobie tam włączymy jakąś muzyczkę i na chwileczkę tylko Wam pokażę, że da radę.
Też pokazuje nosem na telefon, to jest też naprawdę. Można też
I,
I wszystko działa tak, jak trzeba.
i już wszystko działa.
<laughs> Robimy zakłócenia.
No i tak pięknie, ładnie wszystko chodzi. Ponadto jest nawigacja. A, a więc generalnie widzicie, jak to wszystko fajnie funkcjonuje. I to jest oczywiście Apple Car połączony z takim specjalnym czymś, żeby wspomagało kierowcę w czasie drogi. No i tyle, co chciałem Wam powiedzieć. To jest początek. Wiecie, że będę miał tego sporo. Na razie.